Randkujecie. Chodzicie na te randki? Ja polecam moje e-booki. Lepiej randkować z wiedzą niż bez niej w randkowaniu. Chodzicie na te randki i słyszycie na przykład tak. No bo ja to teraz nie jestem gotowa na relację. Albo od niego. Zobaczmy, jak to będzie. Pójdźmy z flow. Zobaczymy, jak nam się to poukłada. Tudzież ja teraz jestem na takim etapie życia, że się zastanawiam, w którym iść kierunku. Albo y, dla mnie ważne jest spotykanie się, żebyśmy wyszli do teatru, żebyśmy potańczyli gdzieś razem. Każdy sobie, ale razem, tak? Jeśli wy, a ja z takimi osobami pracuję najczęściej, jeśli wy chcecie stałej relacji, szczęśliwej relacji, takiej relacji, która idzie do przodu, chcecie małżeństwa, chcecie z kimś mieszkać, tak? Chcecie założyć rodzinę, to osoby, które idą z flow, nie są gotowe, mają coś jeszcze do przepracowania, chcą się tylko pospotykać, nie są osobami dla was. No bo jak? Wy idziecie w tym kierunku, a oni w tamtym. Oni się chcą tylko pospotykać. Może chcą seksu, może pieniędzy, może zainteresowania, może uśmiechu, może chcą właśnie pójść z kimś do teatru, bo nie mają z kim iść. A w parze fajniej. Znaczy ta osoba chce relacji takiej, jak ty chcesz. Wszystko to opisuję w swoich e-bookach, jak randkować, kochać i być kochanym, jak randkować, kochać i być kochaną. Oddzielnie dla niej, dla niego, bo to oczywiste. No bo kochani, to chodzi o to, co wy chcecie. Chodzi o to, żeby się nauczyć słuchać, żeby rozpoznawać te znaki. O to chodzi, kochani. O was. Nie o to, co chce ta atrakcyjna osoba, którą poznaliśmy. I nie chodzi o to, żeby być w relacji, żeby być w relacji. Chodzi o to, żeby być w relacji z intencją z obydwu stron. I wtedy to się układa. Więcej w moich e-bookach. I zapraszam na spotkania indywidualne.